Hello, hello, witam wszystkich bardzo serdecznie w filmiku informacyjnym. Wczoraj właśnie zakończył się konkurs na gift code do Minecrafta, a pod koniec tego filmiku właśnie zobaczymy wyniki. Chciałbym wam również powiedzieć, przekazać parę informacji dotyczących zablokowanych filmów na moim starym kanale Survivor12ful. Zostały właśnie one odblokowane gdzieś tak w maju, czerwcu. Ale mam do was również dobrą nowinę. <laughs> Jeśli chodzi o pewną serię Let's Play, to myślę, że odcinki właśnie z tej serii będę wrzucał na tamten kanał. Jednak nie jestem pewien w 100%, czy tak zrobię, ale tak mi się wydaje, że właśnie pewną serię, którą będę nagrywał w najbliższym czasie, te odcinki właśnie znajdziecie na koncie Survivor12ful. Na razie na tamtym kanale dostępne są filmiki z Let's Playa Still Life na prośbę jednego z widzów. Tak więc jeśli ktoś chciałby zobaczyć jakiś mój Let's Play z tych nowych widzów, no to zapraszam. Chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że kiedy wrócę na tamten kanał, pojawi się masa, ale to masa projektów Let's Play. Mianowicie pojawi się Let's Play z gry Sacred. No i tak, Sacred jest grą hack and slash. No i ta gra właśnie znajduje się w pierwszej dziesiątce moich ulubionych gier. Gra jest naprawdę wspaniała, cudownie mi się w nią grało, pamiętam, że ma dużo razy tę grę przechodziłem. Jest tam do wyboru pięć możliwych klas. Elf leśny, mroczny, mag bojowy, wampirzyca i gladiator. No i myślę, że seria wam się spodoba. Gra jest ogólnie bardzo długa, jeśli przechodzi się misje poboczne, ponieważ misji pobocznych jest w tej grze naprawdę masa, ale to masa. Fabuła też jest bardzo ciekawa, mianowicie mamy sny, w których widzimy pewną bestię, która została przywołana przez jakiegoś czarnoksiężnika, a następnie toczy się wojna z orkami, potem pojawiają się nieumarli. No i naszym właśnie zadaniem jest zatrzymanie tego wszystkiego. Więc myślę, że będziemy bardzo dobrze się bawić na tym let's playu. I jeśli wam się let's play spodoba, to myślę, że na ślepo przejdziemy sobie dodatek do gry pod tytułem Underworld.
Kolejną grą, jaką planuję nagrać, jest Postmortem. Może niektórzy z Was kojarzą tą grę, gdyż wspominałem o niej w let's playu z Still Life. W grze wcielamy się w dziadka Wiktorii McPherson i rozwiązujemy zagadkę, o której była mowa właśnie w pierwszych wypowiedzianych przez niego słowach Still Life. Mianowicie Gus McPherson znajduje się w Paryżu i musi odnaleźć mordercę pary, która przyjechała w odwiedziny do siostry. No i parka została zamordowana w pewnym hotelu, a siostra prosi Gusa o odnalezienie mordercy, gdyż na policję nie ma co liczyć. W dalszej części gry właśnie będziemy dowiadywać się, dlaczego ta parka została zamordowana. Pojawią się nowe wątki. Tak jak też tutaj widzicie na filmiku, nie, to jest gra point and click, tylko że w niej patrzymy oczami bohatera samego. Ja za bardzo nie jestem przekonany do takich gier, jednak po Still Life 1 chciałem poznać Gusa McPhersona troszeczkę bliżej, no i postanowiłem zagrać w tę grę. Następną grą, jaką zamierzam nagrać, jest Tomb Raider 2. Tak, w końcu po wielu, wielu latach, dobra, po bardzo długim czasie wrócimy do naszej kochanej Lary Croft. W tej części Lara będzie musiała odnaleźć legendarny artefakt o nazwie Sztylet Zajan. No i oczywiście Lara nie będzie jedyną osobą, która go poszukuje. W związku z czym jej podróż będzie nieco bardziej utrudniona. W grze odwiedzimy takie lokacje jak Mur Chiński, Wenecję, Tybet. Zajrzymy nawet do wraku statku Marii Dorii. Będziemy pływać po Wielkim Oceanie. Więc myślę, że let's play również wam się spodoba. No i będziemy się świetnie w niego bawić. Świetnie bawić. Kurczę, przepraszam was, ale ja dawno po prostu nie mówiłem do mikrofonu i troszeczkę się odzwyczaiłem. Naprawdę, ja mam tak, że jak czegoś długo, długo nie robię, no to się odzwyczajam od tego. Tak więc was przepraszam, że za te moje jąkanie niekiedy. Ale dobra, przechodzimy dalej. Kolejną grą na liście jest Dreamfile The Longest Journey. Powrócimy do świata April Ryan, do Starki Arkadii, ponieważ pojawiło się nowe zagrożenie. W grze wcielimy się w trzy postacie, mianowicie Zoe Castillo, April i Apostoła, nie pamiętam, jak się nazywał, Kian bodajże, Kian, o, Kian Alvana, tak.
Każda ta postać ma pokazane swój jakby swoje, kurczę, nie wiem, jak to powiedzieć, przepraszam. Pokazuje grę z innego punktu widzenia, ponieważ April jest taką jakby buntowniczką, pokazuje świat okiem buntowników, ponieważ w Arkadii wiele się zmieniło od czasów The Longest Journey, kiedy to April pomogła Zionowi i temu kolesiowi drugiemu w zmianie warty. Mianowicie Markuria została przyjęta przez Azadi. No i właśnie Azadi postanowili tak narzucić Arkadiańczykom swoją wiarę, swoją religię, no i swoje obyczaje. April to się nie spodobało, dlatego ona jest buntowniczką. Kian jest właśnie Azadi, a Zoe jest ze Stark. No i ją to wszystko nie dotyczy. Ma jednak swoje własne zadanie, ponieważ nękają ją wizje, w których widzi dziewczynkę, która prosi ją o uratowanie April. Jak to wszystko się rozwinie, zobaczymy w let's playu. I ostatni let's play, jaki chciałbym nagrać w lecie, jest to Hand of Good Legend. I muszę was tutaj od razu ostrzec, że let's play będzie na ślepo. W grę grałem tylko do pewnego momentu, żeby zobaczyć, jak wygląda. No i myślę, że to będzie właśnie fajny let's play, ponieważ na ślepo. Gierkę zaczynamy, budząc się przy rzece, gdzie znajduje nas nasza przyjaciółka wróżka, po czym udajemy się do opactwa, które zostało zniszczone po zgaszeniu ognia, który trzymał w więzieniu wszystkie stwory i stwory świata. Ja podejrzewam, że naszym zadaniem będzie właśnie zniszczenie tego zła, jakie zostało uwolnione na świat, zgładzenie tego, kto zgasił ten płomień. No i myślę, że let's play będzie bardzo fajny. Gra bardzo fajnie się zapowiadała, jak grałem. Chciałem ją nawet przejść, ale pomyślałem, że fajnie byłoby by ją pokazać wam na ślepo. Ma również przyjemny dubbing, więc będzie bardzo ciekawie.
Okej. Tak, nadszedł czas na wyniki konkursu. W konkursie ogółem wzięło 52 osoby. To jest naprawdę dość duża liczba, jednak niestety tylko jedna osoba dostanie gift code'a, a druga intro. Tak więc losujemy. 29. A więc gift code trafia do Zuzki 225. Także gift code dla ciebie. Proszę, zgłoś się do mnie, pisząc prywatną wiadomość na YouTube oraz intro 36. Kurczę. 36. Minecraft Tomcio 12. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o konkurs. Gratuluję zwycięzcom i dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział. I jeśli chodzi o to, czy będą jeszcze jakieś konkursy, to myślę, że tak, ale to wszystko zależy od was. To zależy od tego, czy będziecie aktywni względem kanału, czy będziecie komentować materiały i lajkować. Tak więc to wszystko od tego zależy. Właśnie sobie pomyślałem, jadąc na wymianę opon z letnich na zimowe, czy nie zrobić jeszcze jakiegoś konkursu, no to czemu nie? Ale to wszystko właśnie zależy od was. Jeśli chodzi o te przyszłe konkursy, to do wygrania byłyby już nieco bardziej takie gry na peceta. Mianowicie kody na gry na Steam na przykład, ponieważ mam kilka gier, kodów na Steama właśnie, więc myślę, że mógłbym je wykorzystać kiedyś tam w jakimś konkursie. No i myślę, że to tyle, jeśli chodzi o wszystkie informacje, jakie chciałem wam przekazać, tak więc jeszcze raz gratuluję zwycięzcom i zachęcam do większej aktywności na kanale. Cześć, trzymajcie się.